Cześć wam, w końcu jestem w domu. Jest środa, nagrywam ten odcinek z tego względu tak późno, że byłem chory. Niestety dość mnie ścięło po tej podróży. Miałem 38 stopni gorączki, kaszel, katar i generalnie był dramat, ale jakoś się udało przetrwać. I jeszcze pewnie słyszycie, że mówię przez nos, także no było ciężko, ale już jest spoko. Najważniejsze, że jestem już w domu. W pracy zajebiście, tęskniłem na maksa, także fajnie było wrócić. Tym razem podróż była 100 razy lepsza od poprzedniej, już wam mówię czemu, dlatego że wylosowałem przezajebiste miejsca. Ogólnie w locie jest 36 godzin przed lotem można się odprawić online. I wszyscy ci, którzy mieli lot bezpośredni z Warszawy do LA, to mogli się odprawiać o 22, o 23 w czwartek, a ja miałem lot z Gdańska do Warszawy o godzinie 8 rano, więc mogłem się odprawić już o 8 wieczorem w czwartek, czyli 3 godziny przed tymi wszystkimi, którzy mogli się odprawić na lot bezpośredni. I przy okazji tego, że mogłem się odprawić 3 godziny wcześniej na ten pierwszy lot, od razu mogłem się odprawić na ten drugi lot. I kończyło się to tym, że mogłem przed tym całym tłumem wybrać sobie miejsce do siedzenia. I jakie miejsce sobie wybrałem? Wybrałem sobie oczywiście miejsce z dużą przestrzenią na nogi. Nie przy wyjściu ewakuacyjnym, a zaraz za klasą ekonomiczną premium. I tam tego miejsca było dosłownie tyle. Także teraz pewnie widzicie przebitkę, bo nagrałem w samolocie, ile tam było miejsca. Po prostu zajebiście. Także polecam wszystkim albo wykupić sobie miejsce przed lotem, albo po prostu polować na te najlepsze miejsca, bo no, zmienia to kompletnie komfort podróży. Nie dość, że nie musiałem się przebijać przez nikogo, to jeszcze miałem pełno miejsca do tego, żeby sobie po prostu nogi odpoczęły. Mogłem sobie wstać, nikomu nie przeszkadzać, nikogo nie wkurzać, nikt się na mnie z przodu nie kładł. Także było naprawdę mega. Polecam wszystkim. Polecam wszystkim sprawdzić sobie albo miejsca ewakuacyjne, albo za klasą wyżej.
Po prostu zatroszczyć się o miejsce, a nie tak, że da mi pani miejsce w samolocie i tyle, ja zaakceptuję byle jakie miejsce, bo najgorsze są miejsca, wiadomo, w środku, czyli między prawym, ale jeżeli macie pasażerów po obu stronach, to jest najgorzej. Natomiast generalnie najlepsze miejsca są takie, gdzie jest dużo przestrzeni na nogi. Wtedy jest wysuwany ten ekranik, ekranik nie jest w fotelu przed wami, tylko jest wysuwany. Plus normalnie też się to takie, ten stolik też się wysuwa z siedzenia, więc zajebiście było. Mam do was ogólnie wielką prośbę. Ja bardzo doceniam, że bardzo dużo ludzi do mnie pisze, natomiast chciałbym was prosić o to, żebyście nie wysyłali mi wiadomości typu jak dostać wizę albo co zrobić w takiej sytuacji na portalach typu Snapchat, Facebook oraz Instagram. Na tego typu pytania odpowiadam na mailu. Mail pewnie gdzieś tutaj się teraz pojawia, oprócz tego jest zawsze zlinkowany w opisie i tam jak najbardziej piszcie mi tego typu rzeczy. Natomiast na Instagramie, Snapchacie, Facebooku ja na takie rzeczy nie odpisuję. Na Facebooku nie, no bo to jest dla mnie portal tylko i wyłącznie dla znajomych osób. Na Snapchacie ta <laughs> wiadomość mi znika od razu, więc ja nawet nie jestem w stanie jej przeczytać. Natomiast Instagram to samo. Jak odpisujecie mi na story, to jest bardzo miłe. Ostatnio jak połamałem sobie nogę, a raczej skręciłem kostkę, to bardzo dużo ludzi życzyło mi zdrowia i w ogóle, no to jest świetne. Naprawdę dziękuję wam wszystkim za to. I bardzo miło mi otrzymywać takie wiadomości. Natomiast wiadomości typu jak dostać wizę na Instagramie również proszę bardzo nie. Wszystko na maila, tam odpowiadam. Zazwyczaj nie odpowiadam natychmiast, natomiast w przeciągu kilku dni na pewno odpowiem każdemu tak jak będę potrafił lub ewentualnie, jeżeli nie będę potrafił, podeślę źródła, gdzie można szukać odpowiedzi lub nakieruję, no bo wiadomo, że wszystkie sprawy są różne. Ja adwokatem imigracyjnym nie jestem, natomiast bardzo chętnie pomogę na tyle, ile potrafię, więc wszystkie sprawy wizowe, okołowizowe, no wszystko, co się z tym wiąże lub o cokolwiek chcielibyście mnie zapytać, e-mail. Dużo osób się mnie też w komentarzach pytało, czy zamierzam kupić sobie samochód. Tak, zamierzam kupić sobie samochód. Ostatnio wypełniałem podatki i była opcja sprawdź swój credit score za darmo i udało mi się w końcu uzyskać jakiś tam credit score. Nie jest jeszcze on wysoki, więc pewnie te odsetki będą wyższe niż byłyby, gdybym miał no, zdecydowanie wyższy credit score, no ale nie będą to też z kolei tak wysokie te odsetki, żeby zrezygnować z zakupu auta, więc tak, kupuję sobie samochód niedługo. W ogóle chcę zrobić odcinek na temat historii kredytowej w USA, bo to jest bardzo ciekawy temat, bardzo ważny temat. Bez tego tak naprawdę się tutaj funkcjonować nie da w tym kraju, bo za wszystko płaci się dużo więcej bez historii kredytowej i taka jest prawda. Więc zrobię na ten temat odcinek, jak to dokładnie działa, jak to ugryźć, jak sobie poradzić.
W pigułce, dokładnie nie w pigułce, w szczegółach jak to zrobić, żeby ludzie, którzy przyjeżdżają do USA, wy Polacy, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Sam na pewno taki materiał bardzo bym docenił, zanim przyjechałem do USA, bo no oszczędziłoby mi to co najmniej rok zmartwień. Rok temu mógłbym mieć już samochód, a nie mam, niestety, bo nie wiedziałem tego, co wiem teraz, więc zrobię dla was taki materiał. Dobra, ale to wracając do auta. Zamierzam kupić samochód i teraz, kurczę, napaliłem się strasznie na Audi. Chciałem mieć Audi A4, A6, sam nie wiem, coś między tym. No, waham się jeszcze, bo auta nie są aż tak drogie, są droższe niż inne, są droższe niż Hondy czy Toyoty, ale znalazłem sobie fajny egzemplarz za 11 tysięcy. Za 11 tysięcy znalazłem A4 2011 rocznik, będę chciał ją obejrzeć. No bardzo się na to Audi napaliłem, podobało mi się, jeździłem Audicą w pracy, bardzo, bardzo, bardzo zajebisty samochód. No ale też słyszałem, że jest drogie jego utrzymanie, więc tutaj może mam dla was taką prośbę. Jeżeli znacie się na amerykańskich samochodach, nie na europejskich, bo europejskie auta są kompletnie inne. Chociażby Passat. Passat w Polsce to było jedno z moich ulubionych samochodów. Volkswagen Passat to była w Polsce petarda. To jest, no przynajmniej dla mnie, tak uważam. Nowy Passat, B9, to jest jej, no. Byłem w tym samochodzie zakochany, to jest duży, potężny, masywny samochód. Tutaj w USA ten sam Passat jest po prostu zwyczajnym pudełkiem do zapałek. Więc tutaj w Stanach Passaty, w Polsce Passaty jak najbardziej. Więc o to mi chodzi. Jeżeli znacie się na amerykańskich samochodach, to napiszcie mi w komentarzach, co warto byłoby rozważyć. Pułap cenowy do 15 tysięcy dolarów. Tak, coś koło tego. Między 10 a 15 tysiącami myślę, że coś już fajnego wyrwę. I no głównie chodzi o to, żeby mi wytrzymał na dłuższe trasy, bo ja tym samochodem nie będę jeździć praca, dom, dom, praca, dlatego że mam darmowe autobusy google'owe, więc byłoby to głupie, żebym codziennie jeździł 10 mil w jedną, 10 mil w drugą, marnował pieniądze, zużywał samochód po prostu na takie rzeczy, bo to nie ma sensu. Ja będę głównie w weekendy jeździł. W weekendy będę sobie dużo po tej Kalifornii sobie podróżował, więc chciałbym, żeby on mi wytrzymał na trasie San Francisco, nie wiem, Salt Lake City i z powrotem, a to jest dość spora trasa, żeby po prostu mi to auto trochę posłużyło, żeby dużo mil udało mi się na nim nabić. Dlatego też nie rozważałem w ogóle wzięcia auta na tak zwaną subskrypcję, dlatego że tam wszędzie są limity porobione, a ja nie chcę limitów, bo ja wiem, że ja te limity przekroczę roczne po 2 miesiącach. Po 2 miesiącach będzie już bip, bip, Więc tego chcę uniknąć. Auto będzie eksploatowane dość solidnie, więc jeżeli wiecie coś na ten temat, to napiszcie mi w komentarzu. Bardzo docenię wszelkie propozycje jakieś samochodów. Myślę, że w najbliższych kilku tygodniach chciałbym się już o coś tutaj pokusić. No, a tymczasem widzimy się za tydzień z kolejną dawką moich YouTube'owych lamentów. Trzymajcie się. Na razie.